Jeśli jesteś posiadaczem i regularnym użytkownikiem jednego z tych urządzeń, to mam dla Ciebie jedno pytanko i parę ważnych informacji. Zastanawiałeś, zastanawiałaś się kiedyś nad tym, że producenci olejków do e-fajek czy jednorazówek Twoje zdrowie psychiczne i fizyczne mają głęboko w dupie? I zależy im tylko na jak najtańszej produkcji i jak największej sprzedaży? Obiektywnie patrząc, nie uważasz, że wdychanie chińskich podgrzewanych chemikaliów jest trochę absurdalne? E-papieroski i inne tego typu zabawki dzisiejszego świata są specjalnie skonstruowane tak, żeby stymulować Twój układ nagrody. Czyli bardzo ważną część mózgu odpowiedzialną za Twoje ogólne chęci do życia. A część, która pozwala Ci przewidywać przyszłe konsekwencje i powstrzymywać się od teraźniejszych przyjemności, jest słabsza i mniej wpływowa niż ta pierwsza. I dlatego bierzesz buszka, nie biorąc w ogóle pod uwagę tego, że niszczysz swoją kreatywność, marnujesz energię, która jest Ci potrzebna na istotniejsze sprawy i też stopniowo pakujesz się do jednego z najgorszych więzień pod tytułem uzależnienie. Efekty palenia lubią wychodzić dopiero po kilku latach i powiedziałbym, że dzisiaj chyba co trzeci nastolatek to robi. Więc możliwe, że za dziesięć lat jedna trzecia pokolenia nam się załamie. Ale ich w sumie nie ma co winić, bo wielu rodziców swoją edukację skończyło dwadzieścia lat temu po studiach i teraz tylko potrafią krzyczeć na swoje dzieciaki. A w szkole o uzależnieniach i zagrożeniach tego typu ani słowa. Ale na szczęście tutaj i ogólnie w internecie możesz znaleźć takie informacje. Mam nadzieję, że niektórych z Was zmotywowałem do rzucenia i w sumie dawno nie było czegoś trochę kontrowersyjnego.